Miałem na ogrodzie taką gałąź i ja się tam zawsze podciągałem.
Siemaneczko, z tej strony Kura Workout. Dzisiaj specjalny odcinek, przyjechał do mnie Paleszek, siedemdziesiąt dwa lata gość, jak widzicie w fajnej formie. E, ogólnie e, zagadaliśmy z Karolem, jeżeli chodzi o nasze spotkanie. On do mnie napisał, że ma tatę w fajnej formie, e, no i że chcieliby nagrać filmik, chcieliby się sprawdzić w kalistenice. E, Leszek, co możesz powiedzieć o sobie? Jakoś przedstawić swoją osobę.
Ja byłem zawodnikiem w podnoszeniu ciężarów w klubie W K S Lotnik. Już ten klub nie istnieje, czego bardzo żałuję. A w tej chwili to jestem trenerem podnoszenia ciężarów i prowadzę zajęcia na CrossFit Ursus i CrossFit Dziki. Serdecznie zapraszam również.
Więc ogólnie prowadzisz jakby ludzi głównie z ciężarów, nie? Jakby tych crossfiterów pomagasz im w dziedzinie samych ciężarów, nie?
Tak, tak. Tak, ja szkolę ich w podnoszeniu ciężarów, uczę ich techniki.
No wiadomo, bo w tym jesteś jakby wyspecjalizowany, nie?
Tak, tak.
No to w sumie ten sport, który my trenujemy głównie, co moi widzowie też trenują, czyli kalistenika, street workout, to aż tak mocno w ten sport jakby, no nie jesteś wkręcony, jakby nie ćwiczysz go jakoś mega dużo.
No nie, nie, specjalnie nie ćwiczę tego, ale są te ćwiczenia takie dipy, uginanie ramion, podciąganie, to, to jest dla, dla ciężarowców jest bardzo potrzebne i również te, te ćwiczenia robią.
Bardziej ta siła z ciężarów, nie? Wszechstronność, zdrowie.
Na...
Czyli, czyli jak widzicie, no tutaj pan z dużym doświadczeniem, jeżeli wy ćwiczycie trójbój czy dwubój, chociaż nie wiem czy trójbój, pewnie też na pewno się przydają te ćwiczenia, więc jeżeli ćwiczycie na przykład trójbój, dwubój, niekoniecznie kalistenikę, no to jak widzicie, tutaj profesjonalista mówił wam, że ćwiczenia z własną masą ciała jak najbardziej do ogólnej sprawności, do ogólnej poprawy mobilności, siły, jak najbardziej też się nadają.
Też, no też, pewnie. Przy... Tak, oczywiście.
To co, my teraz zabieramy się za rozgrzewkę, w sumie ty, bo ja nie będę trenował i potem sprawdzamy się, nie?
No tak. No oczywiście.
Piąteczka. Pogoda, jak widzicie, dzisiaj nas nie rozpieszcza, ale i tak ciśniemy, spotkaliśmy się i mam nadzieję, że wyjdzie fajny odcineczek. A wy już teraz zostawcie łapkę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i zapraszam na swój sklep kura kropka p l, na którym znajdziecie sprzęt treningowy, odzież treningową i akcesoria treningowe. No dobra, Leszku, teraz Ci pokażę, bo sprawdzamy maksy, e, prawidłową technikę dwóch ćwiczeń. Na początku podciągnięcie się zrobiłem, bo moim zdaniem jest to trudniejsze, bo nie wiem, czym lepiej sobie radzisz ilościowo podciągnięć, dipów, pewnie dipów więcej zrobisz, nie, niż podciągnięć.
Tak, tak.
No, więc zaczynamy sobie od podciągnięć, czyli od cięższego ćwiczenia. E, chwyt jest dowolny, czy nachwyt, czy podchwyt, ale większość, wszyscy w sumie u mnie nachwytem się podciągali, więc fajnie, gdybyś się też podciągnął nachwytem.
Ja też.
Szerokość rozstawu jest dowolna, jaką chcesz, taką sobie wybierasz, nie ma, że wąsko, szeroko, obojętnie. E, proste łokcie u dołu, broda ponad drążek, e, bez jakiegoś mocniejszego łamania się biodrami, żeby nie wykorzystywać tych bioder, e, i bez kopania nogami. Najlepiej, żeby kolana były ciągle proste, nie? Nogi złączone.
Tak, tak.
I sobie zaczynasz. Hop. Głowę możesz wyciągać do góry. Ważne, żeby broda przeszła przez drążek. Nie musi być ciągle prosto, tylko może być wyciągana, nie? No i jeżeli chodzi o technikę, to tyle.
No tak.
No i dobra. Jesteś gotowy?
No jestem.
Więc lecimy. Ja będę ci ogólnie e, liczył powtórzenia. Jeżeli coś będzie niezaliczone, to ci po prostu tego powtórzenia jakby nie policzę. Nie będzie, wiesz, ciągłości, nie?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Więc staraj się za każdym razem robić jak najbardziej poprawnie siłowo i broda ponad drążek, żeby to zaznaczyć, nie? Nie musi być jakoś mega dużo, ale żeby zaznaczyć, nie?
Tak.
Że jest ponad drążkiem.
Proszę bardzo.
Teraz Karol tutaj do podrzucenia na drążek, bo jest wysoki dosyć. I działamy. siedemdziesiąt dwa lata. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, możesz też odpocząć trochę, czternaście, piętnaście, szesnaście, to jeszcze wyżej trochę.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, siedemnaście.
Dawaj jeszcze jeden.
Dawaj, wyżej. To było siedemnaście dalej, bo było na równi z drążkiem.
Dawaj.
Jeszcze wyżej.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, jest, osiemnaście, na granicy. No,
Dawaj, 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 dawaj.
dziewiętnaście.
Starczy.
Taki ledwo co? Ciężko było ocenić, bo trochę oddalony od drążka był Leszek, ale weszło gdzieś tyle nad drążkiem.
No tak.
dziewiętnaście powtórzeń naliczyłem, jak dobrze pamiętam, zgadza się?
No tak, dobrze.
Więc wynik? Szacun, naprawdę szacun. siedemdziesiąt dwa lata, dziewiętnaście powtórzeń. Więc na pewno macie motywację, bo pewnie duża część z was, e, młodszych sporo osób, e, no nie robi tyle powtórzeń, dlatego nie ma żadnych wymówek, trzeba tylko dbać o formę, być systematycznym.
No tak.
Bo nie wiem, czy z ciężarami pracujesz teraz jeszcze? W sensie, żeby taki typowo trening.
Znaczy nie, nie, nie dźwigam.
A, bardziej to robisz.
Tak.
No, ale gdybyś, wiesz, wcześniej, jak byłeś trochę młodszy i tak dalej, ciąg- robił to, to, to byś trzydzieści robił.
To bym ćwiczył kalistenikę.
Spokojnie.
Wiesz co, ja bym ćwiczył kalistenikę.
A, bo spodobało ci się.
Bo to mi, nie, to ja w dzieciństwie, znaczy w dzieciństwie, jak byłem chłopakiem, jak mnie zaczął sport interesować, to miałem na ogrodzie taką gałąź i ja się tam zawsze podciągałem.
Aha.
I w szkole kiedyś nam sprawdzian zrobili właśnie z dipów i ten, ten profesor od W F mówi, no trzynaście jest rekord. Ja wskoczyłem, zrobiłem dwadzieścia siedem.
Aha, czyli zawsze ten dryg był.
Tak.
No, a teraz się to rozwinęło i teraz no jakby dużo ludzi to trenuje bardzo w Polsce.
Tak.
No i to jest popularny sport, duże są możliwości, można się bawić bardzo tym sportem ogólnie, nie?
Tak, no świetne dla chłopaków, świetne to jest.
Bo to jest wszystko z własną masą ciała, no. No więc widzicie.
To, to jest i wiesz, to kręgosłup się rozciąga, tu cała góra się równomiernie rozwija.
Tak, wszystko pracuje. Tak jest.
I to jest właśnie naj...
Najważniejsze, że daje da, piękno sylwetki i zdrowie daje.
Piękno, piękno sportu, nie? No i tak, to mi się podoba. Bardzo fajnie to oceniłeś, ja też jestem tego zdania. Teraz, Leszku, sobie chwilę odpoczniesz, wiadomo, przed dipami. Podciągnięcia to jest kosmos, dziewiętnaście powtórzeń w tym wieku to, no nie wiem, bardzo ciężko będzie mi chyba znaleźć drugą osobę w Polsce, szczerze mówiąc, ta, żeby taki wynik. Wiem, że Jan Łukap, nie wiem, czy kojarzysz, Jan, on, on zresztą chyba też trenował ciężary trochę.
Wiem, wiem. On, tak, tak, on, on jest chyba trójboistą.
No, on bardziej, on bardziej wiem, że trenował podciągnięcie z ciężarem. Ja wiem, że on tam miał wynik koło, koło stu kilo, miał też chyba na podciągnięcie doczepione, bardzo dobre miał wyniki.
Tak, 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 martwy ciąg. Aha, bo ja nigdy nie próbowałem, tak, żeby tam...
On miał... Więc muszę też y, pana Jana zaprosić tutaj, jeżeli mi się uda, i sprawdzić jego, bo on na, na, na pewno też będzie bardzo dobre wyniki miał, ale tak oprócz niego, no to nie przychodzi mi nikt, na nikt do głowy, żeby zrobił te dziewiętnaście powtórzeń.
No dobra, jak się znajdzie, to mogę z nim rywalizować.
No tak, i o to chodzi, tak ma być.
<laughs>
Dobra, teraz czekamy chwilę, odpoczywamy i lecimy z dipami. Piąteczkę jeszcze raz. Dobra, Leszku, podciągnięcia za nami, to teraz robimy dipy. No i tak samo jak w podciągnięciach pokażę Ci technikę, jak powinny one wyglądać, żeby były prawidłowe, siłowe jak najbardziej. Czyli mamy tutaj proste łokcie u góry, prosta sylwetka, schodzimy do dołu do dziewięćdziesięciu stopni barki, żeby były w łokciach dziewięćdziesiąt stopni i pełen wyprost u góry, nie?
Aha.
I starasz się, wiadomo, też yy, na przykład z bioder jakoś tak nie kopać, nie wyginać się i też nie, nie podbijać tak nogami, nie?
Aha, no nie. Dobra.
I to tyle. Żeby te ruchy były jak najbardziej siłowe, do wyprostowanych łokci.
Dobrze.
I znowu ci będę liczył.
Dobrze. Dobra.
I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, lekko niżej, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, bardziej proste, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, jeszcze jeden, dawaj, czterdzieści, jeszcze, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, jeszcze, jeszcze, czterdzieści siedem, ej, jeszcze mocno, dawaj, góra, góra, czterdzieści osiem, koniec.
Znaczy.
Walka super była i wynik kolejny raz mega mocny. Zazwyczaj e, robi się dipów dwa razy więcej niż podciągnięć. Dla przykładu ja tak mniej więcej robię trzydzieści podciągnięć, sześćdziesiąt dipów, no może trochę więcej tych dipów. Eee, a ty zrobiłeś w sumie też ponad dwa razy więcej, więc ogólnie to jest bardzo, bardzo jakby symetrycznie się rozwijasz pod kątem, wiesz, wypychającej siły i ciągnącej, więc to jest ogólnie bardzo dobre, bo jest część osób na przykład takich, że robi sporo podciągnięć, a mało dipów, albo dużo bardzo dipów, ale bardzo słabe, słabi są w podciągnięciach, nie?
Tak.
U ciebie jest to bardzo zrównoważone, więc widać, że ogólnie rozwój jest bardzo równomierny u ciebie, nie? No i wynik z kosmosu.
Właśnie.
Zresztą dajcie znać, Czy wynik jest dobry? W komentarzu. Co sądzicie o tym wyniku? A ty zadowolony z siebie?
No tak, ale ja bym chciał sto punktów zrobić.
Aha, no.
<laughs> dwadzieścia pięć podciągnięć, pięćdziesiąt dipów, to dla mnie żaden problem, nie?
No, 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 no.
Ale te podciągnięcia jeszcze muszę poprawić.
Tak, podciągnięcia trzeba poprawić. W dipach e, troszeczkę był ten w niektórych momentach jakby niedoprosty, e, że, że tak, wiesz, leciutkie to ugięcie łokci jakby było, ale no to wiadomo, że też u ciebie takie super mega wyprosty nie są. No wiadomo, że z wiekiem też mięśnie się skracają i tak dalej.
No,
Zresztą jak u Wojt- z Wojtkiem nagrywaliśmy, no to też była podobna sytuacja, że te łokcie też tak idealnie do pełnego wyprostu nie dochodziły, nie?
tak, tak. No tak.
To też nie ma się co czepiać, bo technika ogólnie była bardzo fajna, myślę, że potwierdzicie. No i gratuluję wyniku.
Dzięki, dzięki.
Bardzo fajny wynik. A więc e, odcineczek dobiega końca. E, mam nadzieję, że podobało wam się, że forma was Leszka zmotywowała. siedemdziesiąt dwa lata, więc czterdzieści dziewięć lat między nami jest różnicy. A sylwetka praktycznie taka sama, więc naprawdę szacun. E, no i co, zapraszam do śledzenia Leszka, zapraszam też do śledzenia Karola, który tutaj sobie robi workout. E, no i mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę, subskrypcję, dzwoneczek i mamy nadzieję z Leszkiem, że będziecie trenować, nie?
No właśnie, jeszcze będziemy jakiś kontakt mieli z sobą.
Tak, tak, tak. Na pewno będzie kontakt i podpowiadajcie, kto mógłby być taką konkurencją dla Leszka, bo Leszek mówi, ja bym chciał właśnie takich ludzi w moim wieku, y, którzy by mnie zmotywowali, którzy by robili podobne ilości albo większe niż ja, żebym miał motywację i żeby się tam ze sobą cisnąć pod kątem sportowym, nie?
Tak.
Żeby się pobijać, nie?
Tak, tak. Właśnie, żeby razem może rywalizować.
Rywalizacja.
O.
No, ciężko na pewno będzie znaleźć ludzi w takim wieku, ale jeżeli macie pomysły, to jak najbardziej zostawiajcie w komentarzu.